Szymon Łyczko po zremisowanym jeden do jednego meczu Wisły Kraków ze Stalą Rzeszów, strzelec bramki dla, dla biało-niebieskich. Jak ten mecz wyglądał z swojej perspektywy?
No, z mojej perspektywy to był dość ciężki mecz. No, no Wisła Kraków no, no mają dość dobry poziom gry i to udowadniają na każdym kroku, mają dość dobrą jakość i, i w drużynie. No, mecz w pierwszej połowie wyglądało to w miarę dobrze z naszej strony, jak i w sumie ze strony Wisły. No, mieliśmy dużo kontr, e, którą właśnie udało nam się jedną wykorzystać i, i to nam trochę dało takiego oddechu. E, no i zeszliśmy w sumie tak w dobrym nastroju z tej pierwszej połowy, mimo że, że wynik był jeden na jeden, jeden, jeden do jednego, ale zeszliśmy z dobrym e, nastawieniem. Dostaliśmy do trochę wskazówek na, na drugą połowę, i, a druga połowa, no myślę, że trochę cięższa była niż, niż ta pierwsza, bo Wisła dość cały czas tak naciskała mocno i, i końcówka naprawdę można powiedzieć, że była szalona w wykonaniu Wisły, bo no, mieli dość dużo tych sytuacji. Na szczęście no, zakończyło się to wynikiem jeden do jednego.
Wrócimy jeszcze na chwilę do pierwszej połowy spotkania. Zdradź proszę, czy taki był właśnie plan, aby mecz rozpocząć, trochę pozwolić się Wiśle wyszaleć i spróbować gdzieś ją ukąsić z kontry?
Plan był taki, żeby po prostu grać najlepiej jak się da, nie? Nie, nie było planu, żeby dać, dać oddech Wiśle, tylko po prostu grać najlepsze to, co umiemy, a tak po prostu wyszło z przebiegu meczu, że, że Wisła trochę to kontrolowała, a my, my graliśmy na te kontry.
Druga połowa, tak jak mówiłeś, trochę bardziej pod dyktando Wisły. No i jedna ta sytuacja, gdzie wybiliśmy piłkę z, z linii bramkowej. Jak uważasz, czy była tutaj jeszcze szansa na to, aby powalczyć o zwycięstwo? Bo było widać, że mimo, że Wisła przeważała, to próbowaliście ją gdzieś tam ukąsić w końcówce spotkania.
Tak, no, no próbowaliśmy, no, no, trzeba próbować i, i mieliśmy parę sytuacji, ale to nie było żadnych takich konkretnych sytuacji. A z drugiej strony no, Wisła miała, miała więcej tych sytuacji i, i to konkretnych, więc no, próbowaliśmy, ale no, Wisła bardziej, bardziej wykorzystywała to, na te nasze luki w miejscach i, i, i robiła to, co umie najlepiej, czyli, czyli po prostu kończyć tę akcję, ale w sumie im się nie udawało.
Przed nami kolejny mecz z rywalem, który też jest jednym z kandydatów do awansu, czyli Arka Gdynia w następny poniedziałek. Chyba trochę napędzeni tym zdobytym tutaj punktem pojedziemy do Gdyni.
No myślę, że na pewno to nam e, da trochę wiatru w żagle, że tak powiem. E, ten jeden punkt myślę, że na pewno lepiej smakuje niż, niż zero. No i, i co? No i będziemy się szykować na, na Arkę Gdynia.
Wróciłeś ze zgrupowania reprezentacji Polski U dziewiętnaście. Jak oceniasz tę przerwę, która była miesiąc, półtora miesiąca temu w porównaniu do tego, co było teraz? Teraz chyba już wróciliśmy trochę lepiej niż to miało miejsce miesiąc wcześniej.
Myślę, że tak, że mimo to, że, że prawie połowa drużyna była na, na tych zgrupowaniach reprezentacyjnych, myślę, że, że dobrze, dobrze to wyszło, że wróciliśmy i pokazaliśmy, że, że nawet taka przerwa, że nie trenowaliśmy ze sobą, że nadal, mam, nadal mamy to zgranie i, i dobrze to wygląda.
I oby teraz pójść za ciosem w Gdyni. Dziękuję bardzo.
Tak jest, dziękuję.